Witam wszystkich serdecznie. Oczywiście jesteśmy w miejscu, gdzie tak naprawdę dużo się dzieje. Duchy i te szmery. E, jakiś sznur wisi. Dobrze. Zobaczmy tam. Bardzo dobrze. Powiem wam, że w tym lesie są różne naprawdę rzeczy. Różne cuda się dzieją. Na przykład choćby nawet te drzewo, takie bardzo dziwne. Idąc dalej, można zobaczyć też drzewa i pełno zieleni. Tam jacyś ludzie idą, nie jestem sam, chociaż nie muszę się bać. Idąc dalej, tą ścieżką można dojść do bardzo, bardzo mrocznych dziejów, czasów, które miały tu miejsce. Nie wiem, czy będziecie chcieli, abym szedł dalej i pokazał wam, co dalej jest wzdłuż tej ścieżki. Koniecznie napisz w komentarzu, jeśli będziesz chcieć zobaczyć naprawdę, naprawdę mroczną, mroczną rzecz. Tak to wygląda. Ale idąc dalej, tak jak mówię, naprawdę jest coś, co nie powinno widzieć to mnóstwo ludzi. Jest to naprawdę ciężkie. Trzeba wejść na tą góreczkę małą. A że ja trochę ważę, bo moje kości ważą dużo. Dobrze. O. Tam. Dobrze, moi drodzy. Napisz w komentarzu, czy będziesz chcieć, bym dalej szedł tą ścieżką. No, tu się ta ścieżka, jakby nie było, dzieli i w prawo, i w lewo. Idąc w lewo, sytuacja wygląda bardzo, bardzo ciężko. Napisz w komentarzu, czy chcesz, bym szedł w lewo i pokazał wam to, co świat nie widział. Czy idąc w prawo, pokazać wam po prostu zwykły, fajny spacer. Czekam na wasze komentarze. Pozdrawiam.